No i siemanko, witam was w kolejnym odcinku. To będzie odcinek troszkę taki dedykowany dla was i o który tak naprawdę wszyscy prosiliście <laughs> zaraz po, po tym, jak nagrałem dla was pierwszy odcinek tak naprawdę. A mianowicie dzisiejszy odcineczek będzie, tak jak już pewnie widzicie w tytule, troszkę zrobimy review mojej M dwa. A będę go nagrywał w sumie między innymi też dlatego, że możliwe, że już jak wy będziecie widzieć ten odcinek, to jej już ze mną niestety nie będzie, ale o tym wszystkim dowiecie się chwilkę później. Jedzie też z nami moje, <laughs> moje drugie nowe autko, prawie nowe. I wyjaśnię wam też y, sytuację związaną z blachami, bo to też pytacie często na Instagramie, bo patrzcie na to. Tutaj mamy taką, a na M dwa mamy coś takiego. Ale o tym dowiecie się troszkę później, tak więc musicie oglądać do końca. No i nic, wsiadamy w auta i lecimy. Jest ze mną wspaniały operator, zrobi świetne przebitki i wspaniały tajny kierowca, The Stick. <laughs> Tak więc może będzie coś fajnego.
I okej, w takim razie nadszedł w końcu ten czas, żeby opowiedzieć Wam trochę o tym samochodzie i o tym, co tak naprawdę tutaj zostało zmienione. Może na wstępie, zacz-, na wstępie <laughs> zacznę od tego, e, że auto jest z dwa tysiące siódmego roku, produkcja jest z grudnia, pierwsza rejestracja była w marcu dwa tysiące osiemnastego i od tego czasu autem przejechałem ponad siedemdziesiąt tysięcy, teraz jest chyba siedemdziesiąt osiem tysięcy. Jeśli chodzi o jakieś grubsze awarie czy innego typ-, tego typu sprawy, to na szczęście nic się nie stało. Poza tym, że na gwarancji były wymieniane cztery razy tylnie lampy. To jest bolączka każdej M dwa i po prostu wymieniałem to na gwarancji i po prostu coś tam w tych LEDach się przepala i kierunkowskazy za-, zaczynają świrować. E, no ale jak to wiadomo, <laughs> dla właścicieli B M W to nie jest z reguły problem, jeśli kierunkowskazy nie działają. E, co do reszty, no to jeszcze był wymieniany dyfer, bo też niestety już nie wytrzymał trochę próby czasu i przebiegu. A poza tym wszystko jest git, nic złego się nie działo z autem. E, silnikowo i technicznie był, tak powiem, tip-top. No i teraz nadszedł czas na omówienie tego, co zostało w aucie zmienione. <laughs> Tak więc to będzie długa historia, więc możecie sobie odpalić, e, popcornik jakiś, coś w tym stylu i lecimy. Leciała aluminiowa maska e, w wersji od G T S-a z M cztery, ona jest customowa, po prostu B M W nie robiło takich masek nigdy. E, to jest po prostu zamiennik, więc, e, jest aluminium, jest zdjęte tak naprawdę sześć kilo, e, wagi na tym względem seryjnej maski. E, no i jest, e, dziura w środku, która odpowiada za, za chłodzenie silnika, e, częściowo. Po prostu gorące powietrze łatwiej, może łatwiej po prostu opuszczać komorę silnika. Tutaj jest mój twór, a tak naprawdę mój i Łukasza. To jest customowa, jedyna w Polsce, na pewno jedyna w Polsce taka dokładka, ponieważ jest zrobiona według naszego projektu, e, wycięta przez nas i zamontowana przez nas. Także jest to jedyna taka dokładka na świecie. <laughs> Na pewno. Są wymienione zewnętrzne poszycia tak naprawdę na karbonowe. E, tutaj wpadł znaczek w gloss blacku. E, i to tyle chyba, jeśli chodzi o bok auta tak naprawdę. Teraz możemy przejść do koła, do zawiasu i tak dalej. E, więc tak, pierwszą rzeczą, jaką tu zrobiłem, są wrzucone szpilki, czyli konwersja ze zwykłych śrub na szpilki, ponieważ po prostu dość często muszę prze-, przekładać koła, czy to na torze, czy, czy po prostu na setup letni, zimowy. E, dlatego są szpilki, ułatwia to, e, w dużej mierze montaż koła, e, i demontaż, więc, e, bardzo fajny feature i nie kosztuje, nie kosztuje to tak drogo, więc polecam sobie posprawdzać, czy do Was, e, coś takiego podejdzie. Następnie tak, wleciało koło dwudziestocalowe Vossena, na to jest opona cztery S K standardowo, bo na tych rozmiarach już nie ma Pilot Sportów. E, następnie wleciał zacisk hamulcowy, e, zacisk jest to Brembo, pochodzi od Mercedesa C sześćdziesiąt trzy A M G, e, ze specjalnym po prostu adapterem i on jest na seryjnej tarczy, a tak naprawdę był na seryjnej tarczy, bo tarcza też została zmieniona teraz, ale on pasuje też do seryjnej tarczy trzysta osiemdziesiąt milimetrów. E, a teraz ja mam po prostu jeszcze zupgrade'owaną tarczę E B C, dwuczęściowa pływająca.
E, I to chyba tyle, jeśli chodzi o mm, e, zaciski tak naprawdę i o hamulce. A, jeszcze są przewody w oplocie wrzucone, ale tego no niestety Wam nie pokażemy. <laughs> Jeszcze z tyłu mamy wrzuconą osłonę karbonową z dolotami powietrza, które dodatkowo studzi, studzi tarczę. Kontynuując jeszcze temat przodu, bo to też w sumie nie jesteśmy teraz w stanie pokazać, jest tu założone zawieszenie od B M W M Performance. Tak naprawdę jest to zawieszenie w zasadzie takie samo jak K W V trójka, tylko po prostu ze, z, z innymi sprężynami. I dzięki temu to jest po prostu gwint, mogłem sobie wyregulować wysokość taką jak chciałem i zrobić taki spas jak chciałem. Także nic nie obciera, a leży zajebiście. Jeśli chodzi o tylnią oś, no to tak naprawdę nic się nie zmieniło względem hamulców poza przewodami. E, zacisk został jedynie przelakierowany i odnowiony, tarcza jest seryjna. E, no i w zasadzie tyle, nic tu większych zmian nie ma. No i koło wiadomo takie samo jak z przodu. I jeszcze w temacie kół, e, to powiem Wam może rozmiary, bo kogoś to <laughs> może interesować. Tak jak wspomniałem, jest to dwadzieścia cali, z przodu jest szerokość dziewięć i pół z oponą dwieście sześćdziesiąt pięć, a z tyłu jest jedenaście cali z oponą dwieście osiemdziesiąt pięć. Tak więc no, jest to dość szeroki setup względem serii, ponieważ seria na przodzie miała dwieście czterdzieści pięć oponę, a na tyle dwieście sześćdziesiąt pięć. Więc troszkę, troszkę poszedłem grubiej niż, <laughs> niż producent to przewidział. I teraz płynnym ruchem przechodzimy na tył, czyli najbardziej kontrowersyjną rzecz tego auta. Jednym się podoba, innym nie. Mianowicie tutaj mamy coś, czego się nie da nie zauważyć. Potężne skrzydło od Łukasza, którego serdecznie pozdrawiam. E, no jest to po prostu kawał, kawał skrzydła, e, które jak mogliście zauważyć na moich wcześniejszych odcinkach, ono naprawdę działa, bo na to, że się sprawdza, jestem w stanie właśnie dzięki temu zwiększyć docisk tylnej osi, no i po prostu poprawić e, dzięki temu czas, czas okrążeń na torze, więc e, no to działa, to nie jest tylko ze względów estetycznych, czy też nieestetycznych, bo nie, większości osób się może to nie podobać, ale zdania są podzielone, tak więc mi się podoba, ja auto robiłem pod siebie, także zostaje <laughs> na amen. Następnie teraz zejdziemy sobie w dół. E, mamy tylny dyfuzor po prostu z karbonu. E, i w zasadzie nic więcej Wam na ten temat <laughs> nie powiem. Jest po prostu karbonowy, trochę jest większy, szerszy, jest wysunięty bardziej do tyłu. A na dole właśnie wysunięte są z niego końcówki wydechu Armitrixa e, i w zasadzie cały montaż wydechu i też później downpipe'a macie już u mnie ograny na kanale, bo był to jeden z pierwszych odcinków, tak więc możecie sobie zobaczyć. Jest po prostu pełny układ wydechowy firmy Armitrix, który brzmi zajebiście. Zresztą możecie zaraz posłuchać tego.
No i teraz przechodzimy do najważniejszego aspektu tej całej zabawy, czyli mocy i modów silnikowych pod maską. Mianowicie tak, jeśli chodzi o sam silnik i turbiny, to nic nie zostało tutaj zmienione. Po prostu zmieniłem jedynie świece na takie bardziej sportowe i dedykowane pod program, który został wgrany. A jak już jesteśmy przy programie, no to powiem wam tak, że seryjnie ta M dwa miała trzysta siedemdziesiąt dwa konie chyba według producenta. Ja zrobiłem tutaj kilka modyfikacji, o których zaraz się dowiecie, ale teraz to auto legitymuje się mocą czterystu czterdziestu koni. A więc całkiem fajny przyroś-, przyrościk mocy, jeśli chodzi o tak małe autko. I tak, co tu zostało zmienione? Mianowicie pod silnikiem wleciał karbonowy dolot powietrza od firmy Armaspeed. Ten karbon nie jest ze względu tu tylko estetyczny, bo wygląda co prawda ładnie, ale też spełnia dość ważną funkcję, mianowicie karbon idealnie izoluje ciepło, tak naprawdę nie, nie pozwala ciepłu przedostać się do wnętrza dolotu, dzięki czemu powietrze mamy zasysane chłodniejsze i auto może mieć po prostu większą moc i lepiej się zbierać. A jak już jesteśmy przy dolocie i powietrzu, to zapomniałem wam jeszcze na wstępie powiedzieć, został również wymieniony intercooler, jest z fir-, z firmy Wagnera, e, dużo większy i dużo bardziej, e, dużo lepiej pozwala również chłodzić to powietrze, które dostaje się do, do silnika i do turbo. Ostatnią rzeczą, jaką właśnie wam już wspominałem przy okazji wydechu, został włożony po prostu downpipe od Armytrixa. E, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co, co jest pod maską. E, tak naprawdę osiągi, jak kiedyś mierzyłem auto, no to setkę udało się zrobić poniżej czterech sekund, wyszło trzy dziewięć, ale to naprawdę na dobrej oponie i była mega dobra trakcja, bo ogólnie to, to ciężko tym autem ruszyć z taką, <laughs> z taką mocą i z takim przyspieszeniem i osiągnąć taki czas. Z reguły to jest bardziej już pięć sekund, czy tam cztery i pół, gdzie katalogowo właśnie producent podawał, że tutaj jest około cztery i pół tak naprawdę, więc, więc jest, jest okej. <laughs> Na sam koniec pokażę wam zmiany w środku. Coś, co się rzuca najbardziej w oczy tak naprawdę, czyli fotele. Są to fotele Recaro C S-y z customowym obszyciem, zrobione przez firmę Amex. Zostawię wam linka poniżej, bo naprawdę chłopaki zrobili świetną robotę. Jestem z nich mega zadowolony i wbrew pozorom te fotele naprawdę są wygodne. Na trasie spisują się świetnie, na torze również, także wielki plus. No i względem jeszcze dla niektórych ciekawostka, względem seryjnego fotela tak naprawdę zdejmujemy dziesięć kilo wagi na jednym fotelu, czyli dwadzieścia kilo zdejmujemy z całego auta masy, także to jest naprawdę, naprawdę dużo. Następną rzeczą, którą tutaj mamy, to oczywiście pasy w kolor, jak żeby <laughs> inaczej limonkowy, musi być taki. Później tutaj mamy jeszcze kierownicę obszytą w alkantarę.
I tak naprawdę jeszcze kilka karbonowych elementów typu z gałka zmiany biegów i hamulec ręczny wleciały po prostu w karbonie. No i chyba to by było na tyle. Mam nadzieję, że nie pominąłem żadnego aspektu i żadnej modyfikacji, którą zrobiłem, bo no jest tego trochę i mogłem o czymś zapomnieć, ale wszystko macie u mnie na Instagramie <laughs> oczywiście zapisane, więc możecie sobie przeglądać do woli. Zapraszam serdecznie. E, a no tak, zapomniałem. Oczywiście fura nie jest w limonkowym kolorze, <laughs> jest to oczywiście folia i została ona oklejona już praktycznie dwa lata temu chyba, więc całkiem dobrze się ta folia trzyma i całkiem dobrze ten kolor wygląda. I mam nadzieję, że Wam też się podoba tak jak siedzi na tym aucie, bo w oryginale furka jest oczywiście biała. No i słuchajcie, nadszedł czas na rozwiązanie zagadki, mianowicie <laughs> tablic rejestracyjnych, o co w nich chodzi. Pewnie część z Was może się domyśla, ale z reguły ludzie nie wpadają na to i się nie domyślają. Nawet dzisiaj właśnie na stacji, jak się tankowaliśmy, to panowie się zapytali, jak to możliwe, że dwa auta mają te same, że oba auta mają te same tablice rejestracyjne. No a ja im ładnie wyjaśniłem, że no tutaj jak się przyjrzycie, to to nie jest O, tylko to jest właśnie zero. A na mojej M dwa jest właśnie O, więc praktycznie nie widać różnicy, ale no jest jak jest. <laughs> Jeszcze jeden taki mały właśnie fun fact związany z tymi tablicami jest taki, że na początku na bramkach e, automatycznych e, nie wykrywało mi właśnie tych tablic i zastanawiałem się, o co chodzi, bo wpisaną tablicę miałem rejestracyjną do systemu opłat jako O, a tak naprawdę z reguły system sczytywał to jako zero i, <laughs> e, no i niestety bramki mi się nie otwierały, musiałem sobie dodać zero e, i wtedy, wtedy wszystko działało i bramki się ładnie otwierały. Ale no e, dziwnie to trochę wygląda i faktycznie też na początku myślałem, że po prostu Wydział Komunikacji popełnił <laughs> lekki błąd i faktycznie mam zero na tablicy zamiast O, ale teraz jak widzę te dwie blachy obok, no to faktycznie tutaj zero jest znacznie, znacznie węższe niż, niż O. Ale kiedyś też jeszcze z ciekawości sprawdzałem te blachy, tylko porównywałem sobie do sosnowieckich, czyli S O był początek i tam zdecydowanie O jest <laughs> znacznie szersze niż moje O w obecnej tablicy. Także chyba mają po prostu, Wydział Komunikacji ma dwa, dwie różne literki tak naprawdę w szerokości i w zależności od tego, czy bierzecie właśnie O w środku tablicy, czy na początku, wygląda to zupełnie inaczej. <laughs> Tak więc tyle w temacie tablic. Lecimy dalej z odcineczkiem.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że dowiedzieliście się ciekawych rzeczy, e, albo mniej ciekawych. E, a co do auta, no to jeśli się sprzeda, no to pewnie za chwilę zobaczycie o tym info. A jeśli nie, no to, no to nic. I z Wami się żegnam w tym momencie. Siemanko. No a tak, pewnie jeszcze się wszyscy zastanawiacie, co będzie zamiast M dwa. No to Wam zdradzę rąbka tajemnicy, a nie, nie za dużo. Też będzie zielone, na pewno będzie zielone, ale co, to może się kiedyś dowiecie. <laughs>